Cześć moi kochani! Wracamy do przepytywania rektorów, bo już mam nadzieję pozbyłam się problemów technicznych po formatowaniu i tak dalej.
Panowie, wybaczcie, że znowu was niepokoję, ale mamy mały problem.
No to wracamy do naszej przygody.
Mały problem, mały problem. Każdy tu ma teraz małe problemy.
Każdy sam się nimi zajmuje i nikt nie powstrzymuje globu od jego ruchu wirowego.
Ani pociągów z opuszczania stacji.
Dobra, chyba po prostu... O, dobra, pomoc to było to?
Czy mogłabym liczyć na waszą pomoc?
Dobra, powiedzmy.
Panienko, twoje naleganie niemalże zakrawa o nieprzyzwoitość.
Nie możemy być ciągle na twoje zawołanie. Mamy wiele innych próśb na głowie.
Jeśli nie masz nic przeciwko temu, to przestań nam cały czas przeszkadzać. Dziękuję.
Szczerze mówiąc, dobra, Savignon i Hans. Dobra, czy będziemy pytać o Hansa?
Czy przypadkiem znane jest wam nazwisko Hans Voralberg?
Pytajmy.
A, jeden z najwybitniejszych, idealnych intelektów, który zaszczycał nasz uniwersytet. Hans Voralberg. Przypominam sobie, że raz coś do niego powiedziałem. Byłem wtedy studentem. Przez chwilę gapił się na mnie tylko, zagubiony w swych myślach. Prawie nigdy się nie odzywał, ale jak można by go zapomnieć?
Idealny? Z tym się zgodzę, ale wybitny to chyba za wiele. Nie był w stanie zdać żadnego egzaminu. Siedział tylko na zajęciach i to na niewielu. Głównie na paleontologii. Miał niezdrowe zamiłowanie do mamutów, co doskonale pasowało do poziomu jego intelektu. Mam na myśli prehistorycznego.
Prehistorycznego? Jak śmiesz! Może trochę naciągane, ale miewał przebłyski intelektualnego geniuszu, zrozumiałe jedynie dla wspaniałomyślnych uczonych, którzy nie opierali swojej oceny na wyglądzie. Mój drogi kolego, twoje pośpieszne wnioski są nieco pogardliwe.
Moja ocena jest w pełni prawidłowa. Chłopak był trochę dziwaczny. Musisz się z tym zgodzić, że gdyby mój ojciec jako ówczesny rektor uniwersytetu nie okazał mu dużej słabości, Hans Voralberg nigdy nie uczęszczałby do tej placówki.
A co powiesz w takim razie o estradzie? Czy to dzieło obłąkanego umysłu? Nawet po tylu latach nadal jesteś o to zazdrosny.
Moi drodzy koledzy, zaklinam was! Pokażmy trochę kultury. Mamy gościa. Czego chcesz od Hansa Voralberga, panienko? Jesteś członkiem jego rodziny?
Nie? Ani trochę? Szukam go, by wyjaśnić sprawę spadkową. Czy on tu nadal jest?
Co? Tutaj? Na uniwersytecie? Nie, nie ma go. Odszedł dawno temu, tak bardzo dawno temu. Tego roku byłem nominowany na tę pozycję. To już minęło prawie 50 lat.
Biedna duszyczka ruszyła dalej, gdy posiadł całą wiedzę o mamutach.
Trzeba przyznać, że od jego odjazdu ta placówka nie jest już taka jak kiedyś.
Masz na myśli, że taka zła? Wszystkie te dziwactwa wniesione do uniwersytetu były jego źle ulokowanymi fantazjami.
Panowie, panowie, postarajmy się zachować spokój i równowagę, które są stosowne dla pozycji, które zajmujemy.
Tak chyba po prostu lektorów już mi będzie do końca przycinać. No cóż.
Przepraszam.
Panienko, obecność twojego pociągu na stacji oraz jego okresowy brak mobilności sprawiają, że czujemy się zbici z tropu.
Prawda, to sytuacja godna pożałowania. Twoja wielka lokomotywa jest bardzo nieporęczna.
Pociąg powinien najpierw się zatrzymać, a następnie odjechać. Taka jest zasada.
Pociąg, tak.
Pomysł z ptaszarnią na stacji jest bardzo oryginalny.
To duma naszego uniwersytetu. Jedną ze specjalizacji wykładanych tutaj jest zoologia, a w szczególności ornitologia. Metody nauczania nie mogą być ograniczane do książek. Obserwacja żywej materii jest nierozerwalną częścią pytań teoretycznych.
Jest w niej kilka rzadkich okazów, które zostały przywiezione specjalnie dla naszego uniwersytetu z dalekich, egzotycznych krajów przez najbardziej nieustraszonych podróżników.
Pamiętacie Aleksandra Walembuła i jego szczególnego ptaka?
To dziwnie zabrzmiało.
Oczywiście, jego dar wywołał bardzo wstydliwe, długoterminowe konsekwencje.
A to jeszcze dziwniej. <laughs>
Jak koń trojański. Trzeba przyznać, że sytuacja mogła przybrać jeszcze gorszy obrót.
Ale chodzi o kukułki zamrożone.
Och tak, mogła być potwornie kłopotliwa.
No to porozmawiamy jeszcze o Savignon i pieniądzach.
Nie wiecie, czy jest w Barrockstadt jakaś winorośl Savignon?
Absolutnie.
Kiedy on mówi absolutnie, ma oczywiście na myśli absolutnie żadnych.
Chcemy powiedzieć, że naturalnie jesteśmy o tym przekonani, iż tutaj w Barrockstadt nie ma żadnej winorośli Savignon.
Dobra, dobra.
Doprawdy? Na pewno? Ponieważ przeczytałam w książce, że Barrockstadt posiada trochę tych roślin. Chciałabym, jeśli to możliwe, dostać kilka z nich.
Wykluczone, panienko!
Asystent rektora ma na myśli, że priorytetem jest usunięcie twojego pociągu z naszej stacji. Twoje badania muszą poczekać do następnego przystanku.
Tak, masz rację. Twój pociąg musi natychmiast opuścić stację, więc wstrzymaj się proszę od marnowania naszego czasu na zbyteczne wizytacje.
Ależ oni są mili.
Nie zapominaj o przepisach, panienko, nie zapominaj o nich. Pociąg powinien najpierw się zatrzymać, a następnie odjechać i to szybciutko.
To jeszcze pogadam o pieniądzach.
Pewni żeglarze zgodzili się odholować pociąg, ale nie mam pieniędzy, by im za to zapłacić. Zastanawiałam się, czy nie moglibyście mnie jakoś wspomóc na chwilę. Mogłabym zapracować na te pieniądze.
Co za poświęcenie.
Proszę poczekać, panienko. Musimy zająć się analizą zagadnienia.
To prawda, musimy zająć się tym zagadnieniem sami. Należy podjąć kolegialną decyzję.
Mam nadzieję, że nie zniechęcamy tym panienki.
Jak?
Dlaczego nie?
Jeśli pozbędziemy się pociągu.
Daję słowo, że to dobry pomysł.
Co macie na myśli, panowie?
Zapewne po swoim przyjeździe zauważyła pani wspaniałą estradę zdobiącą główny plac uniwersytetu.
Unikalny obiekt rzemiosła mechaniki, który od dawna nie działa. Niestety.
Doprawdy nasze wspomnienia pięknych melodii są nadal jak żywe. Jesteśmy gotowi zaproponować pani nagrodę finansową za ponowne jej uruchomienie.
Z przyjemnością. Co mam zrobić?
Niestety, moja droga, czas i rdza zebrały swoje żniwo na tym uniwersytecie, a naszym automatom brakuje sprężyn. Ha, ha, ha! Ho, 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 ho! Więc będziesz musiała być pomysłowa.
Chcą się pozbyć pociągu, a nie chcą pomóc.
Prawdę mówiąc, w Barrockstadt jest wiele skomplikowanych urządzeń, ale chyba zgubiliśmy instrukcje dotyczące ich działania.
Jednak twój pociąg to wyjątkowo pomysłowy wynalazek, więc skomplikowane urządzenia nie powinny być ci obce, prawda? Co więcej, liczymy na twoją pomysłowość, panienko.
Mam nadzieję, że okaże się godna waszego zaufania, panowie.
Więc, moi drodzy koledzy, kolejna gładko rozstrzygnięta sprawa uniwersytetu.
Bardzo gładko. Spadamy.
Siedzimy tu zajęci ciągłym gadaniem. Spójrzcie na zegar. Czas na herbatę.
Już doprawdy, ależ ten czas leci.
No, także teraz spadamy
Bardzo dziękujemy, panienko, za tę uroczą wizytę.
i udamy się do tego
I ja dziękuję, panowie.
miłego starszego człowieczka, do którego prawie żeśmy poszli zamiast do biblioteki i gabinetu rektorów w poprzednim odcinku. Zdradzę wam już, bo i tak się tego dowiecie za jakąś chwilę, że jest to profesor Pons i będzie odgrywał no dość całkiem sporą rolę w naszej rozgrywce. Profesor Pons stoi sobie tutaj przy mamucie, przy jego szkielecie. I zaraz sobie z nim zamienimy kilka słów.
Przepraszam. Proszę pana, to tylko chwilka.
Ależ ja słyszę.
Proszę wybaczyć, że przeszkadzam, ale...
Ten młody Mamutus primigenius ma niemal 40 tysięcy lat.
Młody.
Wspaniałe, nieprawdaż?
Tak, być może.
A jak to być może?
No cóż, nie wiem.
Nie wie pani. No rozumiem. A co mogę dla pani zrobić?
No mamy trochę tu.
Prawdę mówiąc, niewiele wiem o mamutach i nie jestem tu, aby studiować. Jestem prawnikiem.
W porządku. Nikt nie jest doskonały. W każdym razie nauka o plejstocenie pozostaje fascynująca.
Z pewnością jednak moje obecne zadania kompletnie zmonopolizowały mój czas. Być może innym razem.
Wszyscy tak mówią. Ale no cóż, pozwoli pani, że się przedstawię. Jestem Cornelius Pons, honorowy profesor i wykładowca Uniwersytetu w Barrockstadt. Z dumą informuję, iż kieruję Wydziałem Paleozoologii naszego uniwersytetu.
Kate Walker, bardzo mi miło.
Walker.
Postój tutaj nie był zamierzony, ale wyznam panu, że uniwersytet robi ogromne wrażenie.
O, z pewnością mamy tu długą tradycję nauczania. Tak wiele wiedzy, głęboką kulturę, inteligencję i szare komórki.
Sam ukończyłem tutaj studia i nigdy nie opuściłem tego miejsca.
Właściwie jestem tu, gdyż wezwali mnie rektorzy tego uniwersytetu.
Ach tak, musiała się pani pomylić w formularzu rejestracyjnym.
Ależ nie! Nie przyjechałam studiować. Mam do załatwienia poważną sprawę dotyczącą spadku. Muszę odszukać spadkobiercę.
O.
I ma pani nadzieję odnaleźć go tutaj?
Nie jestem pewna, ale widzi pan, mój pociąg zepsuł się, wjeżdżając na waszą stację.
W takim razie, moja droga, musi pani przyjść na jeden z moich wykładów. A tu pytanie dla pani. Co oznacza rząd trąbowce?
Miałam to w szkole.
Trąbo co?
Aha.
Widzi pani. Ma pani luki wiedzy, które wymagają uzupełnienia.
Dobrze wiedzieć, nie?
Czuję, że się trochę zgubiłam. Przydałaby mi się pańska pomoc.
Moje drogie dziecko, wybrałaś zły moment. Absolutnie muszę dokończyć mój wykład na dzisiejsze popołudnie.
Wykład o mamutach?
I tak, i nie. Konkretnie o ich migracji. Proszę wybaczyć, muszę się skupić.
Szczerze mówiąc, poszukuję Hansa Vorarlberga. Jest on jedynym spadkobiercą niezwykłej fabryki. Mojej firmie powierzono negocjacje w sprawie przejęcia tego zakładu. Według ostatnich informacji żyje on na Syberii, więc gdy tylko mój pociąg będzie znów gotów, zamierzam kontynuować moją podróż na wschód.
Syberia, a? Syberia. Ale o czym pani mówiła?
O czym?
Wspomniała pani nazwisko osoby, której pani szuka.
Vorarlberg? Hans Vorarlberg? Czy pan go zna?
Hans Vorarlberg. No jak mógłbym go zapomnieć? Niezwykły jegomość, taki pomysłowy. Dzieliliśmy zainteresowania mamutami. Ta pasja nas związała. Gdyby nie on, przyznam się, miałbym niewiele wspólnego z tak dziwnie opóźnioną osobą jak Hans. W tym czasie obaj byliśmy studentami. Swego rodzaju. Powiedzmy, że Hans miał specjalne pozwolenie na udział w wykładach z paleontologii. Nie spełniał wymaganych warunków, by studiować. W zamian za to Hans wykonał kilka niezwykłych prac dla uniwersytetu.
Obraz pańskiego Hansa Vorarlberga osobliwie odpowiada temu, którego szukam.
A nie jestem pewien, moja droga. Hans żył ponad kwestiami pieniędzy czy interesów. Wyobrażenie sobie jego prowadzącego fabrykę. <laughs> Porzućmy tę myśl.
Mógłby mi pan powiedzieć o nim coś więcej?
A zawsze był dla mnie zagadką. Nigdy nie mówił wiele i zdawał się nie przywiązywać wagi do tego, co mówiono do niego. Wyrażał siebie za pomocą swych niesamowitych urządzeń. Jego wynalazki, muszę przyznać, zostały docenione przez uniwersytet. Kilka razy udało się nam naprawdę porozmawiać. Wtedy mówiliśmy o jego dziwnym zainteresowaniu mamutami i o lalce, która stała się jego obsesją.
Powiedział pan lalce?
Tak.
Ciągle o niej mówił. Pewnego dnia ją opisał. To rodzaj zabawki. Miniaturowy mamut dosiadany przez kornaka. Zdaje się, że znalazł ją w jaskini nieopodal swego domu. Zdarzenie wydaje się bardzo dramatyczne. Jego opowieść była nieco pogmatwana, jednak wzbudziła moje wielkie zainteresowanie.
No tak, my już coś wiemy na ten temat.
Co pan ma na myśli?
Według mojej wiedzy istniało tylko jedno plemię tworzące figury przedstawiające kornaków. Byli to Jukolowie. Żyją w najodleglejszym obszarze Syberii. Dla nich lalka stanowi obiekt kultu, ilustrujący jedną z ich głównych legend. Jak taka figurka odbyła podróż z syberyjskiej północy do jaskini w Alpach Francuskich, pozostaje dla mnie tajemnicą. Nawet dziś nie jestem w stanie tego pojąć.
Czy rozważał pan możliwość, że Hans wymyślił tę historię? Sam pan przecież przyznał, że sprawność jego umysłu została naruszona.
Nie, to niemożliwe. Hans nie wymyśliłby czegoś podobnego. Lalka jest częścią syberyjskiej legendy. Opisał mi ją szczegółowo. Syberia jest tematem, na którego punkcie paleontolodzy całego świata są bardzo wyczuleni.
Tak, tak się przypadkiem składa, że mamy tę lalkę.
Przyjazd do barrockstadt to niezwykłe doświadczenie. Nigdy nie widziałam takiej stacji.
A przybyła pani pociągiem?
Tak, pociągiem o napędzie sprężynowym, którego sprężyna rozkręca się regularnie.
To znaczy, że prowadzi pani pociąg, a dzisiejsze młode damy nigdy nie przestają mnie zadziwiać.
O nie, nie jestem maszynistą. Maszynistą pociągu jest automat, proszę wybaczyć. Wszystko to brzmi dziwnie.
Nakręcany pociąg prowadzony przez automat. Znałem kiedyś dawno temu człowieka, który mógł skonstruować taki pociąg. To ten sam, który zbudował naszą estradę na głównym dziedzińcu. Pomyśleć, że był zdolny stworzyć takie urządzenie. No prawdziwy geniusz. Osobliwe, że jednocześnie był prawie jak dziecko. Jak gdyby jego psychiczny i fizyczny rozwój zatrzymał się w wieku 10 lat. Czy może pani w to uwierzyć?
Tak, wierzę. Przynajmniej zaczynam w to wierzyć.
Jeszcze zapytamy o ptaki, Savignon i pieniądze.
Mój pociąg zatrzymał się w osobliwej ptaszarni. Jest niezwykła. Mnóstwo gatunków ptaków znajduje tu schronienie.
Ornitologia to dziedzina odległa od mych ulubionych zagadnień. Jednak przyznaję, że stacja jest dumą uniwersytetu. Początkowo była przeznaczona dla celów edukacji, a potem jednakże z całego świata zaczęły przybywać ptaki. Wygląda na to, że rzadkie gatunki wciąż się to rozwijają i rozmnażają.
Czyżby? Mógłby pan podać mi przykład?
Mówiono mi o ptaku, o specyficznym zachowaniu. Cóż to było? Amazońska kukułka, tak. Ale jestem taki niemądry, nie mogę sobie przypomnieć, co było w nim tak niezwykłego. Pamiętam tylko, że była bardzo osobliwa.
No my już wiemy.
Amarzone? Gdzie jest Amarzone? Co to jest Amarzone?
A wybacz, moja droga, w życiu nie można nauczyć się wszystkiego. Specjalizacja jest kluczem do prawdziwego poznania. Proszę skorzystać z naszej biblioteki.
My byliśmy już w tej bibliotece, dowiedzieliśmy się, co to są kukułki z Amerzone, co to jest Amerzone, gdzie leży Amerzone i pytamy o Savignon.
Dziękuję bardzo. Co może mi pan powiedzieć na temat leśnej winorośli Savignon?
A niech pomyślę, Savignon, Savignon. A myślę, że jest to rodzaj tropikalnego krzewu, nie sądzi pani?
Więc mówimy o tej samej roślinie. To bardzo rzadki krzew o małych, soczystych owocach. Znalazłam książkę o Amarzone, w której napisano, że Savignon rośnie tu, w Barrockstadt. Czy nie wie pan przypadkiem gdzie?
Amazońskie Savignon tutaj, o nie, nie, nie przypuszczam, żeby tu były. Bardzo nieprawdopodobne. Ale powinna pani spytać zawiadowcę stacji. On zajmuje się oranżerią w naszym uniwersytecie, więc powie pani więcej ode mnie.
Dziękuję bardzo.
Nie wiem, czy jest sens pytać o pieniądze, skoro profesor i tak ich nie ma.
Profesorze, jak to powiedzieć, widzi pan, gdy wyruszyłam, nie sądziłam, że będę potrzebować pieniędzy, w wyniku czego teraz potrzebuję pieniędzy. To delikatna sprawa, rozumiem, ale czy nie mógłby mi pan pomóc?
Moja droga, z przyjemnością. Ale rozumie pani sama, że sumy wypłacane mi przez uniwersytet wystarczają zaledwie na moje skromne wydatki.
Proszę wybaczyć, nie chciałam pana urazić.
Biorąc wzgląd na przypadek Hansa, możemy stwierdzić, że uniwersytet zawsze wynagradza ludzi świadczących dla niego usługi. To jednak pozostaje w jurysdykcji naszych drogich rektorów.
No, to wiemy już w sumie wszystko o naszym profesorze.
Zostawię pana w spokoju. Mam nadzieję, że za bardzo nie przeszkodziłam.
Słucham? Ach, skądże?
Nie wiem, skąd ludzie.
Nie, moje dziecko.
Oczywiście. Wracamy teraz.